Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku What's Up Forte po długiej przerwie. Dzisiaj z ciekawą, wydaje mi się, informacją jest z nami Dawid.
Cześć.
A o czym będziemy dzisiaj mówić? Będziemy dzisiaj mówić o drugim biurze Forte. Mamy właśnie plany założenia, otworzenia naszej spółki siostry i o tym chcielibyśmy Wam dzisiaj więcej opowiedzieć. Także Dawid, dlaczego w ogóle drugie biuro?
Tak, rozwijamy się. Forte, pomimo trudnych pandemicznych sytuacji, Forte rozwija się, mamy dużo nowych klientów. Myślimy o otwarciu biur na nowych rynkach, w nowych krajach. Nowe usługi chcielibyśmy stworzyć. To wszystko powoduje, że potrzeby, jeśli chodzi o technologię, design, rosną. Wyobrażamy sobie, że Kraków, że Polska będzie takim hubem Forte, nie tylko dla Skandynawii, ale też dla innych krajów. No więc chcemy rosnąć. No, natomiast z drugiej strony chcemy się rozwijać w taki sposób, który do tej pory bardzo dobrze się sprawdzał. Byliśmy stosunkowo niedużą firmą w jednej lokalizacji, ludzie się znali, lubili z sobą przebywać.
Tak.
Nie chcielibyśmy tego stracić. To jest coś takiego ważnego dla Forte. Stąd też pomysł na to, że może moglibyśmy stworzyć oddział w innym mieście w Polsce i budować na tych samych jakby wartościach, na których stworzyliśmy Forte w Krakowie.
Tak, dokładnie. Ja to bardzo potwierdzam i to jest głos, który gdzieś tam często słyszymy, że fajne jest to, że mimo tego, że troszkę nas już w Krakowie jest, to, że ludzie się znają, że czują się swobodnie, czują się swobodnie w biurze, czują się zauważani, jest ważne. Dlatego troszkę, żeby zachować ten klimat, no ten pomysł, żeby jednak rozwijać się w innym mieście.
Oczywiście to nie jest jedyny powód, bo też w związku z tym, że chcemy rosnąć, no to też chcielibyśmy... Nowe miasto stwarza nowe możliwości, jeśli chodzi o dostęp do ludzi, do potencjalnych pracowników, to też oczywiście jest jakieś tam kryterium, choć niekoniecznie jest tym najważniejszym kryterium.
Zdecydowanie. Zdradzimy, że to drugie biuro będzie się mieścić w Katowicach, ale czym poza lokalizacją będzie się różnić od tego naszego krakowskiego biura Forte?
No na początku na pewno będzie biurem mniejszym. Być może bardziej będzie przypominać Forte sprzed 3 lat, kiedy właśnie mieliśmy 20-30 osobową grupę ludzi pracującą tutaj na Krupnicza. Na pewno będzie też różnicą to, że jednym z modeli pracy, które chcemy tam wdrożyć, to jest model pełni zdalny. Czyli chcemy wyjść naprzeciw trendom i potrzebom ludzi i chcemy umożliwić w pełni pracę zdalną, więc będziemy prawdopodobnie tworzyć zespoły w 100% zdalne, ale nie tylko, też zakładamy biuro lokalne w Katowicach w takim z hybrydowym modelem pracy, taki jaki mamy teraz w Forte w Krakowie. To na pewno.
Jasne.
I jeszcze jedna rzecz, to na pewno projekty. Docelowo myślimy o tym, żeby wydzielić część naszego biznesu tutaj aktualnego w Forte, polegający na budowaniu długoterminowych, multidyscyplinarnych zespołów dla naszych klientów, najczęściej startupów. Wydzielić to jako właśnie osobny biznes i duża część tych projektów byłaby realizowana właśnie w tamtym biurze. Ale nie tylko, bo oczywiście tradycyjne, powiedzmy, typowe projekty, które robimy w Forte również. Tak.
Tak, i ten, jasne.
Nie chcemy się ograniczać.
I ten zdalny charakter pracy będzie też pewnie rzutował na dobór benefitów, które będziemy oferować w ramach tej nowej spółki, bo tutaj będziemy się próbowali też skupić na potrzebach osób pracujących zdalnie, więc pewnie jakieś dofinansowanie do stanowiska pracy, być może członkostwo w Regusie i tutaj jeszcze dużo decyzji przed nami, ale na pewno będziemy chcieli te specyficzne potrzeby wziąć pod uwagę i jakoś zróżnicować te benefity w zależności od tego, czy ktoś wybierze zdalną pracę, czy też pracę na miejscu z Katowic. Dobra. Mówisz, że to będzie nowe biuro, troszeczkę przypominające formę Forte sprzed lat, więc właściwie można tutaj mówić, albo ludziom może się tutaj nasuwać startup. Czasy są jakie są, trochę niepewne. Być może część ludzi może się bać takiego dołączenia do firmy, która no dopiero co powstaje. Dlaczego dołączenie do tej naszej spółki siostry w Katowicach jest bezpieczne?
To tak naprawdę będzie, można to traktować jako oddział Forte w nowej lokalizacji. Forte istnieje w Krakowie już 4 lata, ponad 4 lata. Ma już ugruntowaną pozycję. Mamy 170 osób w dwóch biurach, 70, prawie 80 w Krakowie. Więc jesteśmy już taką ugruntowaną mocno firmą.
Tak.
Więc tak na to chyba najlepiej jest patrzeć. Myślę, że to będzie, że zachowamy ciągłość całego biznesu i chyba główną różnicą będzie właśnie może to, że Jakaś tam część projektów, które realizujemy teraz w Forte, będzie realizowana w tamtym biurze. No i ten inny model pracy właśnie hybrydowo, zdalny.
Mhm. Jasne, czyli osoby, które będą zaangażowane w powstawanie tej nowej spółki, właściwie będą osobami, które już w Forte pracują, więc to już jakby gwarantuje jakąś ciągłość, jakieś tam pewnie poczucie bezpieczeństwa.
Tak, na pewno, ale też na pewno tutaj jak już w późniejszym etapie zatrudnimy więcej osób, no to też jakąś lokalną strukturę będziemy chcieli stworzyć oczywiście.
Mhm, jasne, więc jest to taka fajna szansa dla osób, które gdzieś tam chcą mieć swój wkład i taki wpływ na to, jak ta nowa spółka będzie wyglądać, na kulturę organizacyjną, bo my tutaj zakładamy, że na pewno Forte będzie jakąś tam inspiracją, to Forte krakowskie, ale no nie zależy nam na tym, żeby ta spółka powielała wszystko w takim modelu 1 do 1, także...
Tak, dokładnie właśnie tego nawet nie powiedziałem wcześniej, że chcielibyśmy, żeby te takie główne, powiedzmy, wartości, które są dla nas ważne, czyli orientacja na człowieka, takie zdrowe podejście do pracy,
Tak, dokładnie. Autonomia taka duża też dla pracownika.
autonomia, żeby to wszystko jakby było oczywiście w tamtej firmie, w tamtym oddziale, ale z drugiej strony chcielibyśmy dać temu miejscu sporo autonomii, bo ja wierzę w to, że jakaś taka nowa dynamika się może wytworzyć i coś nowego, fajnego powstać.
Tak. Mhm.
Zresztą tak właśnie działa nasze biuro w Krakowie i biuro w Oslo.
Tak.
Działamy pod jedną banderą Forte, ale tak naprawdę w szczegółach jesteśmy troszeczkę inaczej zorganizowani, jeśli chodzi o właśnie strukturę, o leadership, o to, jak pracujemy. Więc dajmy sobie tutaj swobodę. I to samo chcielibyśmy zrobić tutaj.
Mhm, dokładnie. Także nasza rekrutacja zmieni teraz troszeczkę charakter, poza tym, że nadal rekrutujemy ludzi do Krakowa, do naszego krakowskiego biura w takim modelu hybrydowym, to będziemy się teraz otwierać również na rekrutację do Katowic i na rekrutację do pracy w pełni zdalnej. Także jeżeli ktoś z Was chciałby dołączyć do Forte, czy to w Katowicach, czy to zdalnie, czy to w Krakowie, to bardzo serdecznie zapraszamy do śledzenia naszych ogłoszeń i do aplikowania.
Dokładnie.
Tak. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać, Dawid?
Chyba nic. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście Mirka chętnie opowie, umówi się na kawę, ja tak samo. Jeżeli chcielibyście się coś więcej dowiedzieć na temat tego, jak to biuro katowickie będzie wyglądać, czy ogólnie coś o Forte, to zapraszam.
Dokładnie. Zapraszamy serdecznie i dzięki za dziś.
Dzięki.
Cześć.
Hej.